Szanowni Państwo, dziś w naszym mieście mamy zaszczyt gościć panią Beatę Szydło, wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości. Jest to niewątpliwie duże wydarzenie dla naszego miasta i powiatu. Witam pana prezesa Tadeusza Dziubę. Witam pana Romana Klameckiego ze Stowarzyszenia Trudne Sprawy. Jak mi wiadomo, pan Roman dojedzie, dzwonił autobusem. Witam również gorąco was wszystkich za to, że tak licznie przybyliście na to dzisiejsze spotkanie.
Pozwólcie, że chociaż w trzech słowach przedstawię panią poseł Beatę Szydło. Jest posłem kilku kadencji. W tej kadencji jest wiceprzewodniczącą kluczowej komisji sejmowej, czyli Komisji Finansów Publicznych. W naszym stronnictwie jest odpowiedzialna właśnie za problematykę finansów publicznych, bankowości i kwestie ekonomiczne. Ci, którzy panią prezes znają, wiedzą, że mogą liczyć na jej solidność, rzetelność, na otwartość we współpracy. Jest pani poseł wśród nas osobą nie tylko cenioną, ale po prostu lubianą.
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie tutaj do Swarzędza, za to, że mogę się z Państwem spotkać. Sobota do południa to jest taki czas, kiedy człowiek chętnie jest pewnie w domu, ale tym bardziej bardzo się cieszę, że Państwo zechcieliście znaleźć ten czas, ażeby tutaj przybyć. Więc proszę Państwa, ja przyjeżdżam i tak jak mówił mój kolega Tadeusz Dziuba, mówię głównie o gospodarce. Ja uważam, że w tej chwili tym najważniejszym, kluczowym dla Polski problemem to są sprawy gospodarcze. Jeżeli zostawimy na boku oficjalną y, propagandę rządową, która przekonuje nas, że jest świetnie, że wszędzie jest dobrze, y, a zapytamy przeciętnego przedsiębiorcę, przeciętnego y, emeryta, pracownika, młodego człowieka, który nie może znaleźć pracy, czy rzeczywiście jest tak, jak, jak to próbuje nam się pokazać, powiedzieć, zarysować, to okazuje się, że ta rzeczywistość medialna, tworzona przez polityków partii rządzących, Platformy i P S L-u jest zupełnie inna niż codzienne życie. Ja też jadąc tu do Państwa czytałam o Swarzędzu.
Czytałam materiały, które otrzymałam od mojego kolegi, ale też i przejrzałam sobie strony internetowe tutaj miasta. Poczytałam trochę o tym, co się tu dzieje i można odnieść wrażenie z tych oficjalnych informacji, że tak naprawdę w Swarzędzu większych problemów, jeżeli chodzi o zatrudnienie, o bezrobocie, o sytuację gospodarczą, to nie ma. Że ludzie znajdują pracę, że ludzie wyjeżdżają do Poznania niedalekiego i tam ma, mają, mają zatrudnienie. Ale przed spotkaniem z Państwem miałam okazję rozmawiać tutaj z właścicielem tego hotelu, z panem, który powiedział mi, jaka to jest ta rzeczywistość, więc on z perspektywy przedsiębiorcy, ze swoich doświadczeń gospodarczych mówi, że to wcale tak nie jest. Że oczywiście są ludzie, mają zatrudnienie, ale czy my możemy za dobrą pracę uznawać zatrudnienie, kiedy człowiek otrzymuje wynagrodzenie na przykład tysiąc dwieście czy tysiąc pięćset złotych. I, i też wiem, że wielu przedsiębiorców zatrudnia młodych ludzi, szczególnie na, <clears throat> w takiej formie zatrudnienia, bo nie ma innego wyjścia, bo po prostu nie stać ich na to, żeby zatrudnić ich na innych warunkach. Zaczyna się problem dla osób w średnim wieku, które tracą pracę, a tracą pracę, bo upadają firmy, w których dotychczas pracowali. Państwo słyszycie, że tyle pieniędzy ze środków unijnych do Polski wpłynęło, dzięki temu Polska się rozwija. Ja zawsze zadaję takie pytanie, jeżeli to słyszę, to zadaję pytanie takiemu lokalnemu działaczowi, mówię mu tak: słuchaj, czy ty, gdybyś nie miał tych pieniędzy z Unii Europejskiej, to nie wybudowałbyś tej drogi, którą musiałeś wybudować? Pewnie byś ją wybudował, może w krótszym czasie, a może w dłuższym czasie, ale też nie zaciągnąłbyś takich kredytów, jak zaciągnąłeś w tej chwili, żeby wykorzystać te środki unijne i, i żeby mieć ten tak zwany wkład własny. Polska nie musi być takim krajem, w którym upadają firmy polskie, dlatego że albo realizują państwowe zlecenia, za które nie otrzymują wynagrodzenia, tak jak podwykonawcy na autostradach, albo mali przedsiębiorcy, firmy handlowe, które nie wytrzymują konkurencji z dużymi sieciami, z marketami, które zabijają drobny polski handel, firmy rodzinne. W Polsce trzeba zmienić strukturę i system podatkowy. Polski system podatkowy w tej chwili jest wymierzony z jednej strony w przedsiębiorców i z drugiej strony w tych, którzy uczciwie podatki płacą.
Natomiast jest cała sfera albo nieopodatkowana, albo takich możliwości, które w świetle prawa dają możliwość wyprowadzania transferów pieniędzy z Polski. Jeżeli jest kryzys, to na jakiś krótki czas, pięciu lat, yy, powiedzmy, trzeba wprowadzić jeszcze dodatkowo inne zasady opodatkowania dla tych, którzy mają najwyższe dochody. Trzeba wprowadzić podatek obrotowy od hipermarketów z dwóch powodów. Po pierwsze, chodzi o wpływy do budżetu państwa, a po drugie chodzi o to, o czym już wcześniej wspomniałam, czyli szanse konkurowania na rynku dla polskich firm handlowych. Kolejna kwestia to jest opodatkowanie instytucji finansowych. Niektórzy nazywają to podatkiem bankowym, ale to nie tylko banków dotyczy. Natomiast ten sektor, ten sektor jest w tej chwili sektorem, który ma najwyższe co roku, mimo że są czasy kryzysowe, mają zyski, a stosunkowo mniej, relatywnie mniej niż na przykład zakłady przemysłowe produk- produkujące do polskiego fiskusa odprowadzają środków, więc tu też proponujemy takie rozwiązanie, aby na ten czas przejściowy wprowadzić taki podatek. Po to, po co to robimy? Robimy to po to, żeby poprawić sytuację finansów państwa. No bo cały problem dzisiaj Polski bierze się między innymi z tego, że po prostu w polskiej kasie nie ma pieniędzy. I wreszcie, proszę Państwa, to, co jest w Polsce najważniejsze z punktu widzenia naszego rozwoju, perspektywy możliwości konkurowania gospodarczej na rynkach europejskich i światowych, czyli nowoczesny, myśmy to nazwali w naszym programie nowoczesny patriotyzm gospodarczy. Powrót, powrót tak naprawdę do polskiej tradycji, polskiego przemysłu, produkcji. Zastanówmy się, czy w Polsce dzisiaj są jakieś zakłady, typowo polskie zakłady, w których produkuje się polskie produkty. Czy Polska jest w tej chwili krajem, który ma szansę na to, żeby konkurować w gospodarce. Poza tym, że jesteśmy krajem, w którym są kolejne budowane właśnie hipermarkety, montownie, części. Jesteśmy uzależnieni gospodarczo od innych. Przyjeżdżając tutaj do Swarzędza, kiedyś fabryka, yy, słynny Swarzędz z fabryki mebli.
Potem firmy, które na bazie tego gdzieś próbowały konkurować. Dzisiaj, dzisiaj Castorama, jak tutaj pan podpowiada.
Castorama.
I dlatego bardzo ważnym elementem programu Prawa i Sprawiedliwości jest właśnie odbudowa polskiego przemysłu. Ja to podkreślam, niektórzy sobie dziennikarze dworują i uważają, analitycy, politycy Platformy, oni wierzą w niewidzialną rękę rynku. Ja myślę, że niewidzialna ręka rynku <laughs> to jest tak samo już przebrzmiały łabędzi śpiew tych, którzy uwierzyli w pewnym momencie, uwierzyli w pewnym momencie, że zasada rób, rób ta co chce ta w gospodarce będzie tą zasadą, która da szansę na to, żeby ta gospodarka się rozwijała, a jednocześnie oczywiście dodatkowe obciążenia dla kogo? Dla przedsiębiorców, bo tu zawsze było najprościej. I to są te elementy, o których my, proszę Państwa, chcemy również i z Państwem rozmawiać, dlatego że tak jak już wcześniej wspomniałam na początku, bez, bez gospodarki nie ma szans na to, żeby Polska rozwijała się i była naprawdę ważnym krajem. Umowy śmieciowe powinny w ogóle być wyeliminowane z naszego rynku pracy. To jest jasne. Tylko ja zawsze jeszcze też zaczynam się zastanawiać, czy w rozmowie pytam o to, są dwa powody, dla których takie umowy są wprowadzane. Jedna to jest zła wola, czy brak możliwości, albo to, że ktoś, jakaś firma no, uważa, że w ten sposób swoje zyski pomnoży, nie chcąc dać możliwości lepszego zatrudnienia pracownikom. Ale jest też i drugi, poważniejszy powód. Wielu pracodawców po prostu nie stać na to, żeby ludzi zatrudniać na innych formach. I musimy też o tym pamiętać, bo bardzo często jest tak, że mówiąc o umowach śmieciowych, my robimy z przedsiębiorców czy z pracodawców takiego czarnego luda. Ja zawsze się tutaj buntuję i mówię, są uczciwi pracodawcy, którzy chętnie daliby inne możliwości zatrudnienia, tylko po prostu nie mają możliwości. I podstawą do tego, żeby zniknęły umowy śmieciowe z polskiej rzeczywistości, jest stworzenie innych możliwości dla pracodawców. Myśmy przygotowali zarówno w naszych rozwiązaniach podatkowych takie rozwiązania, możliwości odciążenia w różnych formach, czy to dotyczących i podatków, ale i pewnego dofinansowania dla firm, które będą inwestowały środki w swoje firmy i tworzyły miejsca pracy. I przygotowaliśmy też Narodowy Program Zatrudnienia, w którym też jest kilka rozwiązań zaproponowanych, ażeby właśnie dać przedsiębiorcom możliwość zatrudniania ludzi na umowach o pracę, na normalnych zasadach.
Jeśli PiS wygra wybory, Czy będzie współpracować z partią Zbigniewa Ziobry i y, formacją Marka Jurka? Czy zawiązane zostaną koalicje? Jeśli tak, to jakie? Czy PiS pracuje nad skutecznym monitoringiem wyborów, szczególnie parlamentarnych?
Jeżeli chodzi o ten monitoring wyborów, tak, my o tym wiemy, zdajemy sobie sprawę, zresztą spływają do nas z różnych rejonów Polski informacje, nawet opracowania, nawet są tacy, takie osoby, które już przygotowały cały jakby system opracowany, jak tego można uniknąć. Będziemy, będziemy tutaj wystawiali, no oczywiście musimy to robić, proszę Państwa, w porozumieniu z różnymi organizacjami, z, z, ze stowarzyszeniami. Musimy liczyć tutaj na pomoc i ze strony Rodzin Radia Maryja i stowarzyszeń obywatelskich, et cetera, naszych struktur, bo będzie ludzi potrzeba bardzo wielu. Plan jest taki, że w każdej komisji musi być nie tylko członek z naszego komitetu, ale musi być mąż zaufania, a najlepiej, żeby to jeszcze były jakaś jedna czy dwie osoby, które będą nawet na zewnątrz, na zewnątrz lokalu wyborczego pilnowały, żeby nie dochodziło do jakichś mataczenia przy wyborach, więc to opracowujemy, na pewno na wybory ten program będzie już wprowadzony. Teraz jeżeli chodzi Państwo o tę koalicję, więc ja powiem tak, oczywiście naszym celem, marzeniem jest wygranie wyborów w takim procencie, żeby rządzić samodzielnie. Dlatego, że każda koalicja, a akurat Prawo i Sprawiedliwość wie to doskonale, bo miało bardzo trudną koalicję rządząc, no jest pewnym kompromisem, który niekoniecznie musi być dobry do realizacji programu. Myśmy wyliczyli, że przy obecnym układzie na scenie politycznym, politycznej musielibyśmy mieć około czterdzieści jeden procent głosów poparcia. To się wydaje dużo, ale to nie jest niemożliwe. Ja uważam osobiście, że scena polityczna w Polsce się zmieni, że przede wszystkim rozpadnie się, Platforma się podzieli, że być może powstaną nowe podmioty. W kuluarach coraz głośniej mówi się o tym, że Gowin chce budować swoją partię, że pewnie nastąpi zmiana być może na lewej stronie. Może dojść do rozdrobienia. Dzisiaj tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. To będziemy mogli powiedzieć po wyborach. No niemniej jednak trzeba wygrać, żeby rządzić. I teraz jeżeli chodzi o te możliwości rządzenia z innymi partiami, powiedzmy prawicowymi, prawda, czy zjednoczeniem prawicy, bo na wielu, na wielu spotkaniach pojawia się ten element. Marek Jurek już jest znany. On podjął decyzję, podpisał porozumienie. Pamiętacie może Państwo, jak z panem prezesem ogłosili, że będzie wspólna, wspólna praca i wspólne, na pewno będzie z nami startował.
Jeżeli chodzi o y, Ziobro i jego ekipę, to ja myślę, że ich w Sejmie nie będzie w przyszłej kadencji. Natomiast, y, proszę Państwa, to jest tak, że my jesteśmy otwarci na współpracę. I jak Państwo pamiętacie, w ubiegłym roku premier Kaczyński na, w kwietniu w Warszawie na marszu w obronie telewizji Trwam publicznie przy prawie stu tysiącach ludzi powiedział: Zbyszku, wróć, bo trzeba razem dla Polski pracować. I co wtedy usłyszał? Na obrażenie się młodego faceta, który ma ogromne ambicje i niestety nic poza tym, bo jeżeli Państwo próbują oni przekonywać, że krzywda się im stała, to ja powiem tak. Zwróćcie Państwo uwagę, zarówno jedna, jak i druga grupa, która wyszła wcześniej. To nie byli ludzie, którzy byli niesłuchani w partii, którzy byli niedoceniani, którzy byli y, gdzieś tam w drugim szeregu, jak to się bardzo często popularnie mówi. Albo byli ministrami w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, albo byli w, we władzach partii. To byli ludzie, z których zdaniem się liczono. Więc nie mogą w tej chwili mówić, że ktoś ich za coś wyrzucił. Nie, oni przeprowadzili bardzo skuteczny plan destrukcji Prawa i Sprawiedliwości. Po co? Dla własnych ambicji, po to, żeby być w Europarlamencie, żeby mieć z tego profity odpowiednie. No i dzisiaj gwałtu rety, yy, trzeba coś robić, bo się wybory do Europarlamentu yy, zbliżają, trzeba skądś startować. Ja rozumiem to, o czym my rozum- rozmawiamy, o, o jednoczeniu prawicy, prawda? Bo jak się spojrzy na słupki wyborcze, na, na sondaże, no to powiedzmy mają tam jeden czy dwa procent, ale ziarnko do ziarnka, jak się doda do trzydziestu procent Prawa i Sprawiedliwości te sześć procent gdzieś rozproszone, to już jest zupełnie inny wynik. Tyle tylko, proszę Państwa, że trzeba się jednoczyć z tymi, którzy tego chcą i którzy się chcą jednoczyć nie po to, żeby własne interesy, yy, dbać o własne interesy, tylko żeby rzeczywiście iść po władzę, żeby w Polsce się zmieniało. Musimy pamiętać jeszcze o jednym, proszę Państwa. Ludzie związani z Prawem i Sprawiedliwością łatwego życia nie mają. Państwo to też wiecie. Bardzo często słyszycie yy, pewnie i w różnych środowiskach, gdzie jesteście, że jesteście oszołomami, że jesteście yy, opętani jakimś yy, szaleństwem, że jesteście sektą, moherami i tak dalej, i tak dalej.
I wielu ludzi, uczciwych ludzi, którzy chce być przy Prawie i Sprawiedliwości, którzy mają przede wszystkim ten, to myślenie o Polsce, że trzeba w Polsce zmienić, zaciska zęby i słucha tego wszystkiego. I teraz proszę zwrócić uwagę, jak my mamy spojrzeć Państwu w oczy, każdemu, kto, kto się zgadza na to, żeby go tam młotkowali, mówili ty oszołomie, ty moherze i tak dalej. I ci ludzie są mimo wszystko, mimo że się im źle dzieje, mimo że tracą pracę, że bardzo często ich dzieci pracy nie dostaną, bo no, dla pisowca no przecież pracy nie będzie. I oni mimo tego trwają przy Prawie i Sprawiedliwości, więc zastanówmy się, czy w stosunku do tych tysięcy ludzi uczciwym będzie, jeżeli dzisiaj my powiemy tym, którzy zdradzili, bo mieli pomysł na to, że może inaczej gdzie indziej będzie lepiej, powiem, chodźcie, chodźcie, przyjdźcie do nas, dostaniecie jedynki znowu do Europarlamentu. Zjednoczymy się, okej, przyjdźcie do nas, bo my mówimy cały czas i muszę Państwu powiedzieć, że wielu w klubie tam w Sejmie Solidarnej Polski, oni chcą wrócić. No tylko muszą wrócić i pamiętać o tym, że ich rolą i ich zadaniem jest pracować dla Polski, być na listach, ale niekoniecznie szantażować znowu nas wszystkich tym, że my musimy mieć jedynki, bo nam się to należy. Więc to jest zawsze ta delikatna sprawa i wyważenie, ale myślę, że tutaj mądrość Jarosława Kaczyńskiego doprowadzi do tego, że wszystko się skończy pozytywnie. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie, jak była kampania wyborcza dwa tysiące dziesiątego roku i potem też w naszej kampanii pojawiał się bardzo często pan, który się nazywał, nazywa Daniel Obajtek i jest wójtem z Pcimia. To jest gmina w Małopolsce, nie, w moim okręgu konkretnie. Daniel Obajtek był w pewnym momencie w naszej kampanii wyborczej takim człowiekiem, symbolem, ponieważ on w tej małej gminie dokonał rzeczy właściwie niemożliwych. Tam, gdzie się nic nie da i, i pamiętacie, jak Tusk ciągle mówił, samorządowcy to często lubią powtarzać, nic się nie da, takie są przepisy, nic się nie da. On prowadzi w szkole gabinety stomatologiczne, gabinety lekarskie, karmią dzieci, pomoc społeczna. Udaje mu się po prostu wszystko, <clears throat> zmobilizował ludzi i tak dalej. Do tego wszystkiego oficjalnie i publicznie krytykuje Tuska i tą władzę, która w tej chwili jest. Wyobraźcie sobie Państwo, że od dwa tysiące dziesiątego roku ten człowiek ma średnio trzy razy w miesiącu kontrolę różnego rodzaju, począwszy od C B A, poprzez urzędy skarbowe i tak dalej, i tak dalej. I to się dzieje tak, że jak już skontrolowany jest jeden przetarg, który Bada jeden z tych organów, okazuje się, że przetarg jest w porządku, nie ma podstaw, żeby wszcząć postępowanie. No to przyjeżdża za parę dni inna kontrola, która bada ten sam przetarg. I jemu właściwie nawet powiedziano, że coś na niego znajdą. I wyobraźcie sobie Państwo, że on w ostatnich dniach, dokładnie w poniedziałek tego roku, został zatrzymany. Tego, tak, został w poniedziałek tego tygodnia został zatrzymany, wywieziony na przesłuchanie. Tam y, przez trzy dni zarzucono mu, że wziął łapówkę bez podstaw. Prokurator chciał go y, aresztować. Na szczęście trafiła się sędzina, która była przytomna i natychmiast y, zaleciła go zwolnić. Przetrzymywany był facet trzy dni. I bez żadnego właściwie traktowany, jak opowiadał, no traktowany tak, jak możemy sobie wyobrazić w najgorszych czasach P R L-owskich. I to się dzieje w Polsce. To się dzieje tu i teraz.
Dzień dobry Państwu. Maciej Winiarski, ja się tam nie przepycham, bo wózkiem trudno przejechać. Ja bym chciał poprosić, żeby mieszkańcy Kicina i Janikowa, którzy w tej sprawie się zjawili, wstali na chwileczkę, żebyśmy się wszyscy pokazali, że ja nie jestem sam, kilka osób już wyszło. Proszę Państwa, władze Swarzędza wydały zgodę na to, żeby w otulinie Puszczy Zielonka powstała hala fabryczna, bardzo podobna do tej, która niestety teraz niedawno w Teksasie eksplodowała. Pięciohektarowe, olbrzymie składowisko i produkcja chemikaliów. Ta zgoda naszym zdaniem została wydana z naruszeniem bardzo wielu przepisów i poważnych, i, i, i mniejszych. W każdym razie mamy konkretne zarzuty pod adresem władz Swarzędza. Po pierwsze, nie poinformowano nas o tym, że w ogóle prace takie trwają. Taka informacja powinna się była znaleźć chociażby na stronach Biuletynu Informacji Publicznej. Decyzję środowiskową władze Swarzędza wydały, odstępując, zgodnie ze prawem oczywiście, odstępując od złożenia, znaczy odstępując od wymogu sporządzenia oceny oddziaływania na środowisko. Pan burmistrz, wiceburmistrz Trawiński, mając dwie sprzeczne opinie na ten temat, jedną Sanepidu, jedną Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, uznał, że nie potrzeba oceniać oddziaływania na środowisko przedsięwzięcia, w którym będzie pracowało kilkaset osób, będzie tam dojeżdżało codziennie kilkaset samochodów i będzie tam składowanych kilkaset ton szkodliwych dla środowiska substancji. Uznał, że nie trzeba sporządzać takiej opinii. Kolejnym zarzutem jest to, że władze Swarzędza podpisały z inwestorem umowę dopuszczającą ruch pojazdów o masie czterdziestu ton na drodze, na której obowiązuje ograniczenie do siedmiu ton.
Podpisały ją za plecami mieszkańców miejscowości Janikowo, zgadzając się na to, żeby przez tę miejscowość przejeżdżało kilkadziesiąt tirów na dobę, tuż przy domach, po drodze, po której w tej chwili trudno jest przejechać samochodem osobowym, bo tam prowadzono prace kanalizacyjne. Te tiry rozjadą tą miejscowość i mieszkańcy będą zatruci, będzie zagrożenie na drodze, będą wypadki. Oczywiście burmistrz mógł nie zażądać tego raportu, tylko na pytanie moje, dlaczego pan tego raportu nie zażądał, kiedy ta inwestycja może tak znacząco wpłynąć na środowisko, pan burmistrz Trawiński odpowiedział mi arogancko, bo mogłem. To, to się działo na jednej z rozpraw administracyjnych, gdzie traktowani jesteśmy w sposób e, karygodny i wskazujący na to, że zażyłość pomiędzy władzami Swarzędza a inwestorem jest nieco przekraczająca standardy obowiązujące w naszym kraju. My nie jesteśmy wrogiem e, polskiego przedsiębiorcy, który zbudował swoją firmę, ale nie zgadzamy się na to, żeby taka działalność była zlokalizowana w tym miejscu, podczas gdy jest wiele miejsc pod tego typu działalność znacznie lepszych. Nie będziemy zabierać Państwu więcej czasu. W każdym razie prosimy, prosimy o wszelką pomoc w wytykaniu błędów, w zatrzymaniu tego, bo dzieje się krzywda, dzieje się krzywda ludziom i dzieje się krzywda przyrodzie. Nie możemy zapominać ani o jednym, ani o drugim i my się na to nie zgadzamy i sięgniemy do wszystkich środków. Oczywiście po drodze są sądy, Wojewódzki Sąd Administracyjny, w którym się toczy postępowanie. Pójdziemy do N S A, pójdziemy do Strasburga, ale prosimy również o pomoc na, na, na każdym poziomie samorządowym, politycznym, obywatelskim, bo naprawdę dzieje się bardzo źle z tym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wiem, że pan poseł złożył sprawę do prokuratury. Ja wiem, że niestety sądy w Polsce są nierychliwe i to jeżeli jest jeszcze pewien układ, to się tam będzie leżało. Ale tu na pewno będziemy się o to dopominać. Natomiast ja mam jeszcze taką propozycję. Bo czasami jest dobrze wokół tego rzeczywiście, wokół takich bulwersujących spraw zrobić po prostu szum medialny.
Próbujemy.
Ale my chcemy, ja tu mam propozycję, że Państwa wesprzemy. O ten zespół, o którym mówiłam, który działa w Sejmie, w klubie parlamentarnym, Zespół do Obrony Demokratycznego Państwa Prawa. Jeżeli Państwo byście zechcieli, to moglibyśmy do przewodniczącego tego zespołu, posła Szczerskiego, przez pana posła Dziudzia, Dziuby, który jest członkiem tego zespołu, zaproponujemy, żeby to było tematem posiedzenia zespołu. I po prostu spróbujemy to też w Sejmie nagłośnić. To, to taka, taki mi teraz pomysł przyszedł, a oprócz tego oczywiście będziemy Państwa wspierać na tych różnych y, prawnych w tych instytucjach. No i, i tutaj też trzymam kciuki, bo mnie strasznie, ja osobiście mówię, bo mnie strasznie denerwuje Denerwują aroganccy samorządowcy. No to może dlatego, że tak jak już wcześniej wspomniałam, mam to doświadczenie i wiem, że kiedyś było inaczej, byli inni ludzie. I trzymam za was kciuki, na pewno my wam pomożemy i państwo też się jednoczcie, bo jak ktoś jest taki bufonowaty, to nie powinien być naprawdę wójtem czy burmistrzem. Moja gorąca prośba również do was, żebyście nas wsparli. Ja wiem, że wy nas wspieracie, wy tu jesteście, ale najprostszą metodą, proszę państwa, jest to, co my teraz robimy też. Jeździmy po Polsce, przychodzimy już do powiatów, do naj... jeszcze będziemy jeździli później i do gmin. Pan prezes chce być w każdym powiecie, będzie jeździł do mniejszych miejscowości jeszcze. Chcemy być wszędzie, żeby się spotykać i rozmawiać, słuchać to, to co ludzie mają nam, tego, co ludzie mają nam do powiedzenia. I proszę o jedno, państwo też rozmawiajcie z innymi. Jak są, ktoś przyjeżdża gdzieś, jakiś polityk Prawa i Sprawiedliwości, to macie państwo sąsiadów, znajomych, krewnych, trzeba im powiedzieć, przyjdź, zobacz, to są normalni ludzie. Przecież ja jestem takim samą, taką samą normalną osobą jak, jak, jak wy. Żyjemy tymi samymi problemami, w takich samych miejscach. Przyjdź, zapytaj, jeżeli masz wątpliwości, zobacz, co ci ludzie mają do powiedzenia. Zachęcajcie, mówcie, przekonujcie, przekonujcie ich, że yy, naprawdę Polska może być Polską. Nie pozwólmy na to, żeby Polska była tylko i wyłącznie jedną wielką montownią, państwem, w którym nie liczy się głos ludzi, w państwie, w którym są aroganccy, yy, poukładani właśnie samorządowcy, tylko żeby to każdy Polak mógł decydować o sobie i o tym, co w jego kraju się będzie działo. Dziękuję Państwu.
Bardzo, bardzo gorąco dziękuję Wam wszystkim, którzy dziś na to spotkanie przyby- przybyliście. Dziękuję, zebranie uległo.